Cześć, siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli. Właśnie zaczynamy i w Factorio gramy. Kliknij suba i łapeczkę, a pomożesz mi troszeczkę, do tego kliknij w dzwoneczka i nie przegap kolejnego odcineczka. Ciąg dalszy oczywiście. Udało mi się już stworzyć te tutaj cuda, połączyć to wszystko. Tak to wygląda w tej chwili. I tutaj długie ramię podaję i tworzy mi podajniki. Podajników już mamy dosyć sporo, więc teraz lecimy dalej. Dalej potrzebujemy do jeszcze taśmociągów. Do taśmociągów jest potrzebne żelazo i żelazne koło zębate. Ok, skoro koło zębate, to weźmiemy stąd. Nie wiem też tak do końca, jak tutaj będzie wyglądać sytuacja, jeżeli chodzi o odbudowanie bazy. Na czym to polega? Czy ja te wszystkie budynki mam odbudować, czy co? Bo tak naprawdę nie wiem, co tutaj jest. No ale nic, zobaczymy. Czyli teraz koło zębate mam, to jeszcze potrzebuję tak, ramię, ramię, prąd, od razu, nie, najpierw fabrykę. Fabrykę postawimy tutaj. Ok, będziemy w niej tworzyć taśmociągi i żelazo pobierzemy sobie długim ramieniem od razu z tej taśmy i podciągniemy prąd. Nie mogę, tu mogę. Ok. Czy to działa? To w tą stronę, to w tą. Koło zębate mi nie działa. Czemu? Nie wiem. Taśmociąg. Łe, nie w tą stronę. Ten klawisz. W tą stronę. O, działa. Działa i pobiera. Dobra. No i teraz koła zębate już na ostro. <clears throat> Nawet bym tu jeszcze drugi postawił. Tą stronę. O, żeby też szybciej uzupełniało i szybciej produkowało.
Dobra. I taśmociągi teraz trzeba odbierać do jakiejś skrzyni jeszcze. Więc postawimy to na razie tu. I skrzynia. Może być ta metalowa. Tu. Dobra. Mamy taśmociągi, mamy te, więc możemy przeciągnąć teraz tutaj w tą stronę. A nie, do zielonego. Dobra. Czyli przeciągniemy, <clears throat> czyli kolejna fabryka. <clears throat> Przepraszam najmocniej. Kolejna fabryka, którą postawimy też gdzieś tu. A może nie, może ją postawię tak dalej, żeby mieć możliwość jeszcze dociągnięcia taśmociągów. I taśmociągi sobie wezmę te szybkie. Zdemontuję Nie, nie będę tego demontował. Dobra, bo to nie wiem, co tutaj dokładnie będzie jeszcze. Zostawię. Taśmociągi sobie stworzę. No nie, mam. Mam taśmociągi. Także moment. Tu najpierw ustawię na zielone. Potrzebuję taśmociągi i łapy. Dobra. Czyli taśmociągi tak, tu. O. Łapeczka, ale nie w tą stronę. Tu skrzynię zabiorę, a postawię taśmociąg. Dobra. To już mamy. Teraz trzeba te łapki stąd wyciągnąć. Tylko, a może czekaj, a może tą czerwoną wyciągnę. O! Tą czerwoną dam radę wyciągnąć. O! I dzięki temu to mogę zlikwidować. Tu podaję, dobra. No to tutaj taśmociąg i ta łapka. Podaję. I prąd.
Prąd chciałby być tu, a będzie tu. Słabo w sumie, że to postawiłem na złożu węgla, ale dobra. I teraz to zielone trzeba dostarczyć też tutaj do tych laboratoriów. Żeby to dostarczyć do tych laboratoriów, to pojedziemy sobie tymi taśmociągami. Może tak. Tutaj. Ok. Teraz pytanie, gdzie on stawia? On stawia tu. Ok. Aha, bo tu jest prąd. I teraz tutaj jeszcze łapkę. Dobra, idą zielone. Idą zielone, idą czerwone. Więc brakuje mi tu światła trochę. Światło może tu. Może tu. Dobra, mamy to oświetlone. Czerwone są, zielone są. A ten nie w tą stronę. Dobra. I myślę, że można zacząć odkrywać. <clears throat> Kolej. Rozpocznij. Tak jest. Rozpoczynamy i tworzymy. Czy one zaczną? Jest. Już pierwszy zaczął kombinować. Drugi, trzeci. Zielonych nie ma. Płyną zielone? Płyną. Dość wolno produkuje to, ale myślę, że spokojnie za chwilę naprodukuje, że da radę. Więc lecimy już z tym tematem. Jest już dobrze. Już jest tutaj automatyzacja pełna. Tutaj na razie mi maszynki nie działają. Stal płynie naprawdę gęsto. Kamienia na razie nie przerabiam. Chociaż kamień mógłbym przerabiać. Chyba nawet mam ten moment. Czy tu? O, tu stali nazbierał. Stali mam masę. Stali mam masę. Kamienia też trochę mam. Więc może, a może ja sobie postawię, skoro mam jeszcze, a mam jeszcze tą dużą. Chciałbym zobaczyć tą dużą, jak ona tu wygląda. Ona stała chyba tutaj nawet.
Tu żółte ramiona. Tak naprawdę nie wiem, co tutaj stało i czy to trzeba odbudować tak w 100%, dlatego zobaczymy jeszcze. Ja sobie to postawię na razie tutaj tu, żeby prąd był. I zacznę sobie tutaj porobować mury. Dobra, dorzucimy kamienia. Kamienia mi nie przetapia póki co. Tak, bo kamień się połączył z węglem. A, bo kamienia już pewnie może nie ma. Dobra. Więc przestawimy go. Tu jest. Przestawimy go na tą stronę. To może i kamień się przy okazji wyprodukuje. I prąd. Mam prąd? Nie mam prądu. Gdzie jest ten prąd? Miedziany drut potrzebuję. Okej. A miedziany drut mi się tu produkuje jak najbardziej. O. Dobra. Mamy. I to bym chciał postawić na przykład. Aha, bo znowu na taśmociągu stanął. Na przykład tutaj, nie? Dobra. Kopię kamień? Kopię kamień. Coś tam dorzuca kamienia, więc coś na pewno będzie się dorzucać. Tu idzie węgiel. O, tu jest jakiś kamień. Idziemy pełną parą z żelazem. W sumie tego kamienia mógłbym odseparować trochę w inną stronę. No ale niech jest tak jak jest. Dobra. O, już porobił. Dosyć szybko. Dosyć szybko mi to porobił. Dobra, możemy te płotki tu zabudować. Tu zabudować. Czy tu chcę zabudować? A, tu jestem za daleko. Ale tu mogę zabudować. Sobie wejście zostawię. Chociaż wejście mógłbym sobie zrobić tutaj. A to wejście w ogóle? Gdzie to wejście jest? Chyba muszę dopiero to wymyśleć. Niby to tu stało. Działo, mur, radar. Lekkie, to nie, to nie. Spróbujmy to zebrać. O, jest. Brama. Ale gdzie ta brama jest? Nie mam pojęcia.
Chyba muszę ją dopiero wymyśleć. Dobra. Tutaj chłopaki myślą, kombinują. Zielone się produkuje. Idzie na pełnej, więc jest ok. Jest ok. Co dalej? Co dalej mamy do wymyślenia? Technologia zautomatyzowanej kolei. Ile mamy? 36%. 36%. Cały czas tych zielonych brakuje. No ja już nie mam więcej zielonych, niestety. Mam różny ramion, mam od groma, ale zielonych niestety nie. Ramiona, taśmociągi. Przydałby się jeszcze jeden do produkcji zielonego. Czy ja jestem w stanie takiego tutaj stworzyć? Czy ja jestem w stanie tu takiego szybkiego stworzyć? Dobra, mam jeszcze jedną fabrykę. To spróbujmy. Taśmociągi. Chyba będzie. Dobra, postawmy. Zobaczmy, jak to mi tu pójdzie. Tutaj najpierw ramię. Będzie zabierać stąd. Teraz taśmociągi by się przydały. Trochę ich tu sobie zbierzemy. Ok, taśmociągi już oczywiście. O. O. I teraz jeszcze jedno ramię, które będzie mi zabierać stąd. Przykład. Co? Za daleko jest. Tu. Przy okazji słup <clears throat> energetyczny. Co jest? Nie mogę tu. Tu nie. <laughs> Trochę mi się te słupy tutaj słabo ustawiły. A. Cały czas nie ma. Te mi się tu słabo rozstawiły coś. Tędy miały, tu miały pójść. No dobra. Skoro tak, to niech będzie tak. Stawimy ten słup tutaj. Zrobimy teraz taśmociąg.
Teraz ten, ten, ten. I teraz łapeczka. Łapeczka. I zielone. O. Idą. Idą, idą, idą. I teraz znowu dwie łapeczki. Ta w tą. Ta w tą. I taśmociąg. Dobra. Dobra, idą. Dwie maszyny idą. Więc może trochę to będzie więcej, może tu przyspieszy. A czerwony jak? Czerwony nie ma kół zębatych. A czemu nie ma kół zębatych? Bo nie ma stali. Czyli trzeba tu stal dociągnąć jeszcze. Stal jeszcze trzeba tu dociągnąć, a stal jest tutaj na przykład. Stal jest na przykład tutaj, dobra. No to postawmy jeszcze w takim razie jeszcze jednego tu robocika, o, który będzie mi dociągał tutaj stal. I prąd, znowu prąd. Miedziany drut. Dawaj ten cały drut. Prądu dość sporo tu idzie wszędzie. Nie da się ukryć. Dobra, może być. I co? Czemu? Aha, bo ma za dużo kółek. A kółek ma za dużo, bo tu też ma. Dobra. Okej. Zielone są, teraz czerwonych brakuje. Teraz czerwonych brakuje znowu. O jet. Do czerwonych jest potrzebne miedź. Miedzi też nie mam tu dociągniętej. Więc przydałoby się też miedź dociągnąć. Dobra. Dociągniemy tą miedź.
Tu. Taśmociągi, taśmociągi, taśmociągi. Gdzie są taśmociągi? Tu produkuję taśmociągi. Dobra. Okej. Mamy taśmociągi. Tu, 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 tu. I znowu prąd. Okej. Dobra, no i on czerwone <clears throat> produkuje, tylko cały czas tego czerwonego jest za mało. Cały czas jest tego za mało. Dlatego muszę jeszcze doprowadzić fabrykę. Brakuje składników. Koło zębate i żelazna płytka. No, żelazna płytka to nie problem. Ej, kamień mi się tu wpakował. Serio? Skąd ten kamień tu się wpakował? Albo tu jest kamień. Kamień mi oddaj. Kamień wrzucimy tutaj. O, dobra. I teraz, panie. Gdzie to jest? Tu. Żelazne koło zębate. Koło zębate. Już mogę? O, mogę nawet 3. Stworzę sobie 2. Na razie. Dwa. I teraz... O, mamy kolejnictwo 97%. O, okej. Miedź, a koło zębate potem wyciągnę. Dobra, jest. Zobaczmy. Te. Dobra, czyli to mamy. To mamy. I co dalej? Odbuduj bazę i odkryj technologię zautomatyzowanej kolei.
Tory kolejowe. Lokomotywa. Wagon towarowy. Żelazna płytka. Ojej. Silnik 20 razy. Żelazna płytka. Wagon zrobię. Silnik i stalowa płyta. Stalowa płyta, czyli piece. Piece byśmy tu wyciągnęli. O, i tu stąd miałbym węgiel i stąd miałbym płyty. Więc piece. Ale tym zajmiemy się w kolejnym odcinku, na który gorąco i serdecznie zapraszam. Już w tym momencie, który będzie niebawem na kanale. Więc do następnego. Do usłyszenia. Trzymaj się. Cześć.